Kochane byczulisie, cześć, cześć. No to co, szukamy tej wiosny miłości dla Was w tym oto odcinku. Szukam dla Was partnera, partnerki. Możecie też odsłuchać swój ascendent, Wenus i Księżyc. No i przypominam, że czytanie jest dla wszystkich, czyli ogólne. Kiedy na nie traficie, będzie dla Was, ale nie musi z każdym rezonować. Stąd ważne by było, żeby odsłuchać swój znak, w którym mamy ascendent i Wenus. Kochani, karty Ciro Marchetti przetasowane. Wybiorę dla Was trzy karty. Raz, dwa i trzy. I emocje tej osoby, która się pojawia. Nie chcę się jeszcze, wiecie, tak sugerować. To chciałabym jeszcze mieć ukryte, zakryte, czy jak to tam nazwać, nie? Coś mam katar. Ale to nic. Ale to nic, moi drodzy. Jeżeli chodzi o tarota, wylosowałam nam kartę Giermka Mieczy, Rydwan i dziesiątki buław. Mam karty dopowiadające, które będą przekazywać, co Was może połączyć. To, że osoba przyjdzie, widać w pierwszej i drugiej karcie. Ale nie będzie to łatwe. Nie wiem, może będzie ciężkie, trudne poznanie, trudne początki, może dzieli Was odległość. Mam takie poczucie, że będziecie chcieli szybko zacząć i będzie w pewnym momencie stop. I ta osoba może być poznana w podróży. Ta osoba, kochani, może mieszkać gdzieś dalej od Was, tak? To poznanie będzie szybkie. Jeżeli będziecie pisać, to będziecie pisać bardzo intensywnie, dniami, nocami, wieczorami. Znacie zodiakalnego raka?
Pokazuje mi się zodiakalny rak, ale i trygon powietrza, kochani, bliźnięta, wagi, wodniki. Natomiast trudność się pokazuje tutaj, kiedy też ogniste będą barany, lwy i strzelce. Słuchajcie, może się na początku rozpędzić ta znajomość, wszystko szybko, pięknie, ładnie, a potem tak będą problemy. Będą, nie wiem, coś może wyjść na jaw. Osoba będzie. Może być młodsza, bo mamy giermka. Więc nie wiem, czy lubicie, czy nie lubicie, ale pokazuje mi się osoba młodsza, młodo wyglądająca, być może mieszkająca dalej od Was, być może jest kierowcą, być może mieszka, pracuje gdzieś, jak to powiedzieć, gdzieś dalej, gdzieś, gdzie nie możecie być jeszcze razem. Może tym problemem między Wami być to, że osoba nie ma na przykład jeszcze rozwodu, nie ma, proszę Państwa, wiecie, co mi przyszło na myśl też? Że żadne z Was nie chce mieszkać u tej osoby. Na przykład Ty mieszkasz w Polsce, a Twoja osoba za granicą. Ty nie chcesz jechać za granicę, a ona nie chce wrócić do Polski. I no właśnie, i tutaj może być ten konflikt, moi drodzy. Myślę, że będziecie ze sobą dużo rozmawiać, myślę, że będziecie dyskutować, że te dyskusje będą, nie będę jeszcze odsłaniać, dobrze? Będą dosyć intensywne, natomiast emocje, jakie będą towarzyszyły tej osobie, będzie bardzo pewna siebie. Osoba może być odważna, śmiała, asertywna. O, piękne cechy charakteru, moi drodzy. Ale i bardzo często może czuć się zmęczona, wycieńczona, wyczerpana, może mieć trudną pracę. I ta karta pasuje mi, słuchajcie, do tej, że może mieć taką pracę, że będzie po prostu, gdy będzie wracała, będzie się czuła słabo, tak? Słabo albo będzie zmęczona. Aniołki romansowe jeszcze.
Na początku może Wam się wydawać, ja Wam coś powiem, że fajnie Wam się rozmawia, że macie, że osoba ma dużo zainteresowań, że osoba jest radosna, słuchajcie, że osoba zna na przykład języki, tak, to Wam się też może spodobać. Ale przyszło mi też do głowy, że wtedy na przykład, kiedy ta osoba, powiedzmy, że to jest kierowca, kiedy jedzie, nie zawsze może z Tobą pisać, tak? A kiedy ma przerwę, kiedy musi odpocząć, wtedy z Tobą rozmawia, a Ty na przykład nie możesz, bo Ty jesteś w tym czasie w pracy. I tu wyczuwam te 10 buław, że tu będzie pewnego rodzaju, moi drodzy, problem. Ta osoba Was będzie chciała przekonać, bo giermek mieczy dużo mówi, <laughs> tak? Bardzo dużo. I podejrzewam, że będzie bardzo dobrze zorganizowana, jak ona Ci powie, słuchaj, to jak już się poznajemy, spotykam Cię na wiosną, to ja do Ciebie przyjadę w ten i w ten dzień, o tej i o tej godzinie. No właśnie. I bardzo często giermek mieczy pokazuje też osobę, nie tylko, tak jak Wam podałam przykład kierowcy, ale może to być urzędnik, to może być taka pewna siebie osoba, tak jak tu. Notariusz, urzędnik, kto jeszcze? Sekretarka, nauczyciel, ktoś, kto z zawodu też musi być pewny siebie i taki też będzie do ciebie, tak? Możesz mieć wrażenie po jakimś czasie, że ta osoba, nie wiem, albo, znaczy wiem, ale się tak boję użyć tego słowa, słuchajcie, że ona albo mało się uśmiecha, albo będziecie mieli wrażenie, że jej przyjaciele wasi nie tolerują. Może dlatego, że dużo gada, może wyda się nieszczera, bo jeżeli ktoś jest pewny siebie, to bardzo często w otoczeniu dostaje właśnie taką odpowiedź, no nie wiem, czy ty mówisz prawdę. Lubi się też kłócić giermek mieczy, więc jeżeli ty jesteś spokojną osobą, to tu może być konflikt na tym tle. I to kłótnie o byle co.
Też mam wrażenie, że będą chciały te osoby Wam zwracać uwagę. Na przykład, jak masz się ubierać, jak masz wychowywać dziecko. Może to być trudne, bardzo trudne. I stąd te 10 buław, że trzeba będzie się docierać. Czyli to nie będzie taka miłość och i ach, tylko to będzie bardzo trudne, bo osoba jest bardzo żywiołowa, żywotna, o tak może. Jeżeli to jest kierowca, to on non-stop tam jeździ, tak? Czy tam jakiś kurier, czy ktoś inny. Osoba, która jest non-stop w ruchu, więc ma dużo w sobie energii, tak? Jest skoncentrowana ciągle na tym, że musi działać, gadać, jeździć, chodzić, wiecie. Ciągle się kręci w kółko. A będziecie mieli wrażenie, że was kontroluje, że was sprawdza. Bo giermek mieczy często mówimy, to jest taki śledzik, tak? Który musi wiedzieć, o której wracamy do domu, co robimy. Czyli ta nowa miłość, która Wam na wiosnę przyjdzie, na początku będzie wielka fascynacja, bo tutaj w sercu mamy tego rydwana, czyli to nasze serce ożyje, że jest ktoś, nareszcie nowa miłość. Ale uwaga, może też tak być, że jak się szybko zacznie, to się może szybko skończyć, bo się będziecie rozjeżdżać, ty w jedną stronę, on w drugą. Dlaczego? Dlatego, że na początku będzie piękny, płomienny romans, jeden będzie o drugiego zabiegał, będzie się dużo i szybko działo. <laughs> A może być i tak, że pojedziecie na przykład w jakąś podróż, czy tam na jakąś wycieczkę, czy tam latem gdzieś. No i potem się okaże, że tam jest inaczej, że myślicie inaczej, chcecie czegoś innego. Ty chcesz dzieci, on nie chce dzieci. Ty chcesz mieszkać w bloku, on w domku. Ty chcesz mieć psa, on chce kota. I zaczynają się schody. I czy wy sobie poradzicie z tymi kłopotami, przeciwnościami, bo macie różne charaktery, coś czuję. No właśnie. Słuchajcie, gdyby na tym miejscu nie była dziesiątka buław, tylko by była zupełnie inna buława, to myślę, że powiedziałabym Wam coś że osoba nie da rady. A ja Wam teraz powiem, że to będzie długi, długi etap docierania się. Mogą być powroty i rozstania, bo osoba, ona będzie chciała dalej przewodzić, dalej być, a nie bywać. Bo 10 buław to ta osoba pokazuje, że mam bardzo silną wolę. Bardzo dużo w sobie pokładów takich, że ja ci pokażę, ja ci udowodnię, że ja mogę z tobą być. Wiesz, o co chodzi? Nie zawsze ta osoba będzie umiała oczywiście wykorzystać te sposobności, moi drodzy, że wiecie, że żeby dotrzymać słowa, czy też wiecie, no nie wiem, ale będzie miała też coś takiego w sobie, co Wam się spodoba. Coś nowego, czego się nie spodziewaliście, a jednak będzie ta osoba to miała. Może do tej pory nie lubiliście młodszych osób, młodszych facetów czy babki, a trafi się młodszy, nie? Dobra, karty dopowiadające i odkrywamy. No i mówiłam, że będziecie dużo rozmawiać. Ona będzie też bardzo zainteresowana Wami. Myślę, że będzie też innych pytała o Was. Dużo będziecie rozmawiać, dużo będziecie pisać e-maili, SMS-ów i takich właśnie rzeczy, tak jak tutaj jest na tym obrazku. Po prostu non-stop. Tylko uważajcie, bo mamy tutaj maskę. Zobaczcie. I na początku ta osoba może Wam pokazywać siebie w innym świetle niż jest faktycznie. To jest to, co Wam powiedziałam wcześniej, tak? Czyli może mówić, że zna kilka języków, że chce dzieci, a potem okaże się, że nie chce. Także może ten początek być taki, że troszeczkę Was ta osoba pokłamie i tak pokłamie, tak troszeczkę będzie ciężko, ale na koniec jak wyrzuci to z siebie i poznacie się, tak jak powiedziałam, pobędziecie trochę ze sobą, to zobaczycie, że ta osoba taka nie jest, tak? Lubi piec. Mam wrażenie, że będzie piekła jakieś rzeczy. Mamy boska. Słuchajcie, baranki miały boski, a wy macie boska. Czyli jak spojrzycie na tą osobę, to powiecie, jejku, ta osoba jest boska, ona jest piękna, ona jest cudna. I słuchajcie, wylosowałam z tych nowych kart. Jeżeli źle przetłumaczyłam, to proszę pomóżcie. I have been fighting a battle I can't win. Toczyłem bitwę, której nie umiałem wygrać.
Próbuje się zmienić, proszę Państwa, ta osoba, coś czuje. Może miała trudne dzieciństwo, może zawsze musiała wszystko udowadniać, może zawsze musiała wszystko, wiecie, kontrolować, bo musiała, może była też kontrolowana, sprawdzana przez rodziców. I stąd mamy właśnie taką informację. Kochani, no to jeszcze Wam przybliżę wygląd tej osoby z dodatkowych kart. I zobaczmy. Jeżeli to jest mężczyzna, może być taki muskularny, tak? Piękna osoba o pięknym wyglądzie. Młoda, patrzcie, już się drugi raz potwierdza, że mamy tutaj do czynienia z osobą młodą. Tego samego wzrostu możecie być, może chodzić w garniturach, tak, czyli w takich ładnych ubiorach, takich, no, elegancko się może ubierać. Jeżeli jest to kobieta, ma czerwone usta, bardzo lubi czerwoną szminkę, może mieć kręcone włosy, moi drodzy. Starsza osoba. Czyli patrzcie, tutaj mamy albo bardzo młoda, czyli dużo młodsza, albo starsza. No może ten rydwan mówi, że przez... Kobieta będzie nosiła makijaż, może mieć takie piwne oczka. Mężczyzna, prawdziwy mężczyzna, taki z krwi i kości. Ma taką delikatną skórę. Może mieć takie włosy właśnie typu albo siwe, albo takie mroźne blond, tak? Coś może praktykować. <coughs> Może jakieś korzenie w Australii mieć. Młodszy, to już po raz drugi nam wychodzi. No może jeszcze jedną kartę. Lubi białe rzeczy. Białe rzeczy nosić, albo lubi u kogoś białe rzeczy. Nie wiem, czemu tu mi wystaje ta jedna karta. Chuda osoba. No, chuda osoba jeszcze. No. Fajne są te karty, kochani. Kobieta ma dosyć wyraźny biuścik. No to słuchajcie, moje kochane byczulisie, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Widzę te Wasze trudności, widzę, że ktoś z Was, słuchajcie, był w małżeństwie nieszczęśliwy. Widzę, że ktoś z Was, no, dużo przeszedł w życiu, dużo trudnych chwil. Ktoś tutaj z Was przy tej piątce kielichów pod spodem chce mi przekazać, że bardzo był nieszczęśliwy jako osoba samotna, czy też jest, że bardzo zostaliście źle potraktowani, że ktoś zawiódł wasze zaufanie, że ktoś was zdradził, oszukał. I teraz los ma dla was, kochani, niespodziankę, tak? Niespodziankę w postaci osoby, która ma o was zadbać, tak? Super. Super, moi drodzy. Bardzo się cieszę. Dziękuję Wam bardzo, kochane wyczulisie. Pamiętajcie o lajku dla mnie. Pamiętajcie, że tą pewność siebie, którą ta osoba ma, możecie też Wy wykorzystać u siebie, chyba że to Wy jesteście pewni siebie. Czas się odważyć, kochani, czas być śmiałym i poznać nową osobę, tak? Wszystkiego dobrego. Pamiętajcie o lajku, komentarzu, subskrypcji. Duża buźka. Do usłyszenia.